Hej, witaj w świecie Ani i Adama Dzieciątko, historii miłosnej przed 40 i ich definicji spełnienia w tym życiu. A więc jesteśmy z Adamem w związku na odległość. Ja Warszawa, on Gdańsk. Trwa to już blisko rok. Co 2 tygodnie się odwiedzamy. Jest sierpień i moja kolejna wycieczka do Gdańska. Proponuję, a może zrobimy sobie piknik nad morzem, tak o wschodzie słońca. Adam ochoczo podchwytuje temat. Przyznam, że to było takie trochę moje marzenie, a zawsze marzyłam, żeby to wydarzyło się nie tyle nad jeziorem, ale właśnie nad morzem. Wspomniałam Adamowi, że może przyjdę w leginsach, przecież będzie dość chłodno, jest wcześnie rano, na co on zareagował, a może byśmy tak się ładnie ubrali i to mi dało do myślenia. Tak szczerze, szczerze, w głębi, to wydaje mi się, że wykorzysta Adam ten moment na zaręczyny. Jednak Adam niczym się nie zdradza. Razem poszliśmy wieczorem dzień wcześniej na zakupy i pamiętam, że on też kupił kwiaty. Nic nie podejrzewałam, bo oczywiście im romantyczniej, tym fajniej. Noc była krótka, bo o 5:00 trzeba było wstawać, by wybrać się na piknik. Faktycznie ładnie się ubrałam. Podobałam się sobie w sukience i w makijażu. I ten moment, ten okres w naszej relacji, to był moment, kiedy ja już angażuję się, dużo daję z siebie, ale też dlatego, bo Adam daje dużo. Ja w tym czasie bardzo bacznie obserwuję. Jestem i rozważna, i romantyczna. Niewiele z Adamem piszemy na czatach. Ja może bardzo bym to chciała, bo bardzo lubiłam. Mój Adam nie za bardzo. Więc ograniczaliśmy czaty do wysyłania pewnych komplementów, miłych słów albo wymiany po prostu informacji. Natomiast codziennie rozmawialiśmy dużo, powiedzmy jakbyśmy zmęczeni, to może krócej, przez telefon. I wtedy było omawianie dnia codziennego, ale też pewne wątpliwości, jak i zadawanie trudnych pytań, coś, co nas może zraniło. To było wszystko celem bliższego poznania się. Naprawdę rozmawialiśmy codziennie. Widziałam też reakcję Adama na przykład w sytuacji, kiedy odeszła moja babcia. Bardzo mi się podobało wsparcie, którego wtedy potrzebowałam, a on mi je dał. Widziałam, jak traktował mnie wśród swoich znajomych. Pamiętam pierwszą domówkę. Było to jakoś 2 tygodnie po tym, jak staliśmy się parą i widziałam, że mnie widzi na tej imprezie, jak mnie eksponuje, jak obejmuje, jak dba, bym czuła się dobrze, taki troszczył się, wiedział, że przecież nie znam tego towarzystwa. Podobnie też było na 2 weselach, na których byliśmy wspólnie.
Podobał mi się jego kontakt z przyjaciółmi, że ma trójkę takich najbliższych przyjaciół, którzy nierzadko byli głosem rozsądku dla Adama. Opowiadał mi w kilku historiach, jak chłopaki bardzo mu pomogli. Bardzo mi imponowało to i tak pociągało, że dzieli z nimi wspólną pasję, spotykają się, mają jakieś wspólne śniadania. Ja wiedziałam, że to nie są kolesie, którzy odciągają go od wiary i dobrych wartości, ale właśnie go przyciągają i są takim motorem do dobrych zmian. Widziałam też na weselach i domówkach, że jest lubiany, ceniony. Czasem ludzie mówili do niego rabin dzieciątko. To pokazywało mi, że go bardzo cenią, jeśli chodzi o jego wiarę, wiedzę teologiczną, mimo dużej różnicy wieku, bo ci wszyscy znajomi, ja myślę, że tam jest 15 lat różnicy, tak samo ta trójka jego znajomych, Adama znajomych jest młodsza, bardzo dużo od niego, jednak różnica wieku zupełnie tutaj nie grała roli, nie gra do tej pory. Widziałam też, jak Adam zareagował, kiedy moja bratowa nieoczekiwanie trafiła do szpitala. Też to był początek naszego związku, kiedy Adam miał właśnie przyjechać do Warszawy w odwiedziny, ale ostatecznie on pojechał do Poznania, ja też pojechałam do Poznania i on wybrał się zupełnie do innego miasta, do nieznajomych ludzi, czyli do mojej rodziny, by mi towarzyszyć. Bardzo podobał mi się wtedy ten gest i ta jego normalność i swoboda w siłowankach z moimi bratankami, w ogóle w kontakcie z dziećmi. Widziałam, że też czuje się jak ryba w wodzie. Inaczej, stara się być otwarty i zaangażowany, by rozmawiać z moją rodziną, tak? On nie siedzi zamknięty, cicho, tak ja tu was nie znam i czemu zadacie mi pytania, bo i takich mężczyzn spotykałam, ale stara się wejść w ten vibe rodziny i też animować, być aktywnym. To było super. I teraz właśnie w tym momencie naprawdę przypominam sobie bardzo ciekawą rzecz, którą kiedyś zapisałam sobie gdzieś na kartce, kiedy modliłam się o mojego męża. Chciałam, by moi przyjaciele po prostu polubili mojego mężczyznę, by nie było tam jakichś oporów, jakichś widocznych wątpliwości. I tak właśnie było. Najbliżsi przyjaciele Szymon i Magda w zasadzie od razu bardzo, moi przyjaciele bardzo polubili Adama. Dla nich to był Adaś i do tej pory jest Adaś. Było coś w jego oczach, spokój i ta prawdziwość, która przyciągała moich przyjaciół. I ja zauważyłam to, że oni byli tacy szczerzy w tych relacjach z nim i tak naturalnie nie było żadnych barier. Adam był, co mnie też ujmowało i utwierdzało, że idziemy w dobrym kierunku, że on był regularny, on był obecny w naszej relacji i był intencjonalny, bez znikania, obrażania, udawania, że nie zranił, albo że nie ma za co przepraszać, ale był otwarty na rozmowy, jeśli coś było do wyjaśnienia i też był czuły i wrażliwy na to, jeśli mógł zrobić przykrość i wchodził w taką właśnie autorefleksję, co on mógłby zrobić lepiej następnym razem, a nie wymigiwać się, że a cóż to takiego i w ogóle to nie moja wina. Więc był taki jasny, o co mu chodzi w tej relacji i chciał poprawy również swojej, jeśli gdzieś tam zawinił.
Widziałam, że jest bardzo zaangażowany w swoją wspólnotę. Nieraz opowiadał, jak szykuje się do kazania, jakie ma przemyślenia, jak podobało mi się to, jak konsultował ze mną, to do jakich wniosków dochodzi. I najważniejsze to właśnie było to, że każdy miesiąc pokazywał mi, że Adam jest jakby daleko więcej nawet niż mi się wydawało, że można mieć w kontekście współdzielenia tej kluczowej wartości, jaką jest właśnie wiara. I ja bez niej nie mogłam żyć i nie wyobrażałam sobie mężczyzny, który równie nie jest zaangażowany w praktyczny aspekt swojej wiary. Więc Adam nie tylko mówił i mówi, że jest chrześcijaninem, ale on jest nim z mowy, z myśli, z zachowań, z mocy, którą czerpie od Pana i Pana Boga, by pokonywać pokusy. Jeśli chodzi a propos marzeń, to podejście chrześcijaństwie go przeszywa w jego codzienności. To nie jest tylko danie obrazka, to nie jest tylko trzymanie krzyżyka na szyi, to nie jest chodzenie do kościoła tylko w niedzielę. On po prostu jest przeszyty, przemieniony, odwrócony, czytaj nawrócony od 2012 roku, kiedy to zmienił totalnie swoje życie. I pamiętam, mówił mi o tym, że on ma strategię na swoje pokusy <laughs> i one nie są od niego silniejsze, bo stara się je przezwyciężać. Jak upadnie, to potem prosi Boga o pomoc. I bierze je na klatę, rozprawia się z nimi, bo wie, że ma moc w Bogu, któremu to życie powierzył. Więc z życiowych wartości i podejścia do życia też wynikało Adama podejście do seksu. I ono było bardzo zbliżone, zbieżne, nawet nie zbliżone, ono było identyczne z moim, że zachowujemy go do ślubu. On nie naciskał, ale tu koniecznie posłuchaj odcinek wyznania tej, która jest w związku, gdzie więcej opowiadam o tej sferze. Więc jak rozpoczęłam od sierpnia, czyli od tego, jak jadę na piknik, to właśnie jestem w stanie, jaki obecnie opisałam, że ja wiele rzeczy już odczuwam, wiele rzeczy widziałam, wiele rzeczy zaobserwowałam, tak trochę odhaczyłam u Adama, zapytałam go o wiele rzeczy i ja mentalnie już wtedy, pamiętam, byłam gotowa na zaręczyny. Byłam gotowa nie na sentymentalne, emocjonalne i takie romantyczne, instagramowe. Tak, bym mogła wrzucić zdjęcia, by to był jakiś sygnał, że no, robi się poważnie, ale byłam gotowa na tak, ponieważ było ono poprzedzone takim realnym, uważnym rozpoznaniem w trakcie tego bardzo dynamicznie rozwijającego się roku naszej relacji i nic w tamtym momencie mnie poważnie niepokoiło. Ja nie chciałam powiedzieć tak, a mam w zanadrzu dwie duże czerwone flagi, licząc, że w trakcie narzeczeństwa gdzieś one się będą jakoś rozwiązywać. Ja wiedziałam, że moment moich zaręczyn to ma być moment, że ja już jestem pewna, że chcę z tym człowiekiem w takiej jego odsłonie właśnie spędzić życie. Najważniejsze było to, że ja wiedziałam, że Adam chce się ożenić. Od początku wiedziałam, że on dąży do małżeństwa. Nie wiem, czy ze mną, ale że on pragnie się ożenić, chce mieć żonę.
Natomiast czy ja widziałam jakieś czerwone flagi czy w naszym związku, które by mnie zastanawiały? Jak coś mnie zastanawiało, drażniło, wzbudzało niepewność, to pamiętam, że adresowałam, pytałam, o co chodziło, co miałeś na myśli, czy mi się coś wydawało, albo przewidziało mi się, a może dlaczego byłeś cicho, czy coś tam się dzieje nie tak, albo może o czymś zapomniałeś. Taka jasna, klarowna rozmowa zakładająca, że on ma naprawdę dobre intencje, że nie chciał mnie zranić. Były jednak takie dwie rzeczy, którym się przyglądałam i to były fakty. To nie było jakieś moje niezrozumienie, ale zastanawiałam się, czy jestem gotowa przez nie przebrnąć, czy nie będzie to kosztem pewnej niezgody w związku, pogardy, poniżenia, czy chęci ciągłej zmiany Adama. I pierwsza kwestia dotyczyła jego pracy, zawodu i faktu, że będąc razem pewnie nie będziemy milionerami, biorąc pod uwagę i wiek, i pewne podejście do finansów, i obecne prace, które wykonujemy. Gdzieś na początku to spędzało mi sen z powiek, bo może wyobrażałam sobie, że będziemy bogaci, że będziemy mogli pozwalać sobie na różne rzeczy, ale też, że będziemy hojni bardzo proporcjonalnie do tego, co zarabiamy dla innych. Ale wiedziałam jednocześnie, że chodzę, jestem w związku z trenerem personalnym, a nie z dyrektorem banku. I wierzę w jego rozkwit, ale muszę <laughs> hamować się, wtedy jak byłam w związku, to właśnie tak myślałam, ale muszę hamować się, by ciągle go nie nagabywać, nie namawiać, by może powiększył firmę, by może kogoś zatrudnił, żebym nie miała ja wizji na jego wizję, która będzie podważała trochę tę jego wizję, bo w głowie mam zarabiaj dużo, dużo, dużo więcej. Ale uznałam ostatecznie, tak będąc w naszej relacji i obserwując to, jaki Adam jest, że mnie przekonuje jego charakter i podejście do pracy, jego traktowanie pracy, niż sam fakt, że nie jesteśmy milionerami. Co mam na myśli? Że nie zależy mi ostatecznie na milionerze. Gdzieś ostatnio przeczytałam, właśnie dzisiaj jakąś rolkę widziałam, mężczyzna mówi mężczyznom, że dziewczynom zależy na reputacji i na statusie społecznym. Więc od razu skomentowałam, nam zależy na pracowitości, na odpowiedzialności. A cóż nam ze statusu i wielkiej, wielkiej reputacji, jeśli facet nie umie zarządzić swoim charakterem albo popędem seksualnym. Więc ostatecznie zależało mi nie na milionerze, ale na właśnie pracowitym mężczyźnie, który jednocześnie chce się rozwijać, ale robi to w swoim tempie, na swoich zasadach, to co mu przyjdzie do głowy, to w czym on będzie czuł się dobrze. I to była jego wizja, Adam taki był i ja to kupiłam. I poczułam się w tym spokojnie, że ile byśmy nie mieli, ja wiem, że przeżyjemy, że będzie nam dobrze, Ale nie będę chciała go zmieniać w tej kwestii finansowej, zawodowej. Chcę być dla niego tylko i wyłącznie inspiracją. A druga rzecz to przyglądałam się Adama podejściu do czasu. W kwestii czasu, jeśli chodzi o zarządzanie czasem, godzinami, które mamy. Wiele rzeczy on robił jakby wolniej z mojej perspektywy, spokojniej, czasem jakby zapominając, że ucieka czas, gdzie przy moim dynamicznym usposobieniu i szybkim działaniu czasami doprowadziło to do iskier we mnie w środku, a nierzadko gdzieś tam to skomentowałam jakoś drażliwie czy impulsywnie, czy dobitnie nazwałam, tak mi się wydawało, no kurczę, czy to ja mam ciągle pilnować czasu, żebyśmy nie spóźnili się na pociąg, bo kawę tak długo to pijemy. I zastanawiałam się, czy będę musiała zmagać się z Adama, wtedy mi się wydawało opieszałością, takim spokojem, takim zagubianiem się, zatapianiem się w czasoprzestrzeni, ale uznałam to za kwestię bardzo małego, mniejszego kalibru, inaczej, mniejszego kalibru niż na przykład to, że facet musi dzielić ze mną wartości. I okej, on dzieli wartości, to, że jesteśmy inni w postrzeganiu czasu i podejściu, to zrobię wszystko, żebyśmy tu osiągali pewien kompromis, pewną zgodę i chciałam, żeby to nie był kaliber na tyle wielki w mojej głowie, że ja wyeliminuję mężczyznę albo będę na niego gorzej patrzeć, bo jest po prostu inny. Uznałam, że to jest mały kaliber, zamierzam to przegryźć i damy radę, ja też będę musiała się gdzieś <laughs> zmienić w tej kwestii. Czyli wniosek, że w kluczowych fundamentach my się po prostu zgadzaliśmy. I na tej podstawie ja już widziałam, że mam do czynienia z dobrym kandydatem na męża, bo wiele rzeczy posprawdzałam w związku. I to mi pokazywało, że ja jestem gotowa na narzeczeństwo. Czyli na podstawie podsumowując, po pierwsze charakter, reakcje na codzienne i mniej codzienne sprawy, to jest ważne, by się przyglądać. Po drugie, jak traktuje mnie, jak facet traktuje ciebie, jak traktuje, kiedy jesteśmy sami albo wśród przyjaciół. Po trzecie, jakich ma tych przyjaciół, jaki ma kontakt z rodzicami, jak traktuje rodziców i rodzeństwo. Po czwarte, podejście do pracy. Świadomie nie mówię o jaka to praca, podejście do pracy, do pieniądza, czy jest rozwojowy i tak zwany teachable, czy chce się uczyć. Nie mówi ja taki jestem i chowa rzeczy pod dywan i nie ma zamiaru z tobą o tym rozmawiać, ale tu jest gotowy do rozmów. I po piąte, czy faktycznie mężczyzna podziela w praktyce moją kluczową wartość. U mnie była wiara, nie wiem jakie są twoje wartości, ale te 5 punktów pomaga nam zweryfikować, czy facet tak naprawdę dobrze rokuje na męża.
A czy miałam myśli tego typu, jeny, a jeśli on się zmieni i mu się wszystko odwróci i zacznie mnie źle traktować? Okej, starałam się unikać tego pytania, bo ono na wstępie wprowadza spory lęk i nieufność. Ufam, że zmieni się, tak myślałam wtedy podczas zaręczyn, ale wierzę, że na dobre. Dlatego szukałam w małżonku, w przyszłym małżonku tego głębokiego fundamentu, jakim jest wiara i odpowiedzialność przed Bogiem, jaką składa, plus to, że mam świadomość, że Adam się nawrócił, on się odwrócił od starego życia, jak mówiłam. I to wszystko daje mi większą pewność w momencie ślubu, że w momencie próby, kryzysu on nie będzie bazował jedynie na tym, co mu się wydaje, co czuje, co czuł, co w środku mu siedzi, co go pociąga, ale że skonfrontuje go ta większa odpowiedzialność nie przede mną, ale przed samym Bogiem. No więc wtedy docieramy na plażę, jest sierpień, zaczynamy piknik, wychodzi piękne słońce, a po plaży biegają bezpańskie psy. Panowie ładują śmieci na śmieciarki. No widok mało romantyczny, ale bardzo nas to wtedy rozbawiło. Coś tam podjadamy, nic absolutnie nie podejrzewam. To znaczy czuję i chciałabym, ale w ogóle się Adam nie zdradza. Pożyczył od kolegi taki piękny kosz piknikowy. Jejku, jak to się super sprawdza. Te gadżety takie malutkie w tym koszu. I ten kosz nam fajnie umilał czas wtedy. I w pewnym momencie Adaś odpala na tym kocyku wśród tych różnych jajek, nerkowców, jogurtów, lodów może nie, ale pięknych kanapeczek, laptopa i pokazuje mi film, który dla mnie zmontował. Chyba kilka naszych zdjęć, filmików, jakieś teksty, animacje. Coś a la wyznanie miłości. Później oświadcza się. Zgadzam się oczywiście, pełna wzruszenia, bo <laughs> wiem, co się właśnie dzieje. Niby tylko chwila, a zmienia się wszystko. Nagle z ja, Adam, nasze dwa życia, nasze dwa kierunki, wizje na życie, którymi dzieliliśmy się przez rok, przypatrując się sobie, czy w ogóle te wizje nam się podobają, czy my się w nie wpisujemy i czy chcemy stać się jedną wizją, stają się jednym planem. Że dzisiaj stajemy się jako my. Niby tylko wyznanie, ale ma to jakąś taką moc wiążącą, że nagle stajemy się już nieoddzielnie, ale my i chcemy zaczynać wspólnie marzyć o naszych dzieciach, o naszej drodze. Coś naprawdę magicznego, bardzo zdrowego, nieprzyspieszonego, niezbyt szybkiego się zadziało. Na bazie bardzo rzeczowych rozmów wcześniejszych i wartościowych spotkań, gdzie obie strony nie unikały tych rozmów, ale bardzo im zależało, by w związku poznać się na tyle, by rozpoznać, czy chcemy ze sobą spędzić życie w małżeństwie. I taki cel nadaje związkowi fajny dynamizm, nie ślimaczy go. Spytałam Adama, no dobra, to kiedy ślub, kiedy o tym myślimy? Na co Adam super odpowiedział, jutro o tym pogadamy, dzisiaj pocieszmy się po prostu tym dniem.
Miałam pewność, że mam przed sobą dobrego, wartościowego faceta, który sprawdził się w wielu różnych sytuacjach i w kluczowych dziedzinach jestem na tak. Czy jest idealny? Nie. Czy dzielą nas preferencyjne rzeczy? Bardzo. Czy mamy zgodność w wartościach? Tak. Czy chcemy na podstawie tego podjąć decyzję i świadomy wybór, że tę osobę wybieram na tę moją osobę do końca życia? Tak. Do zobaczenia w następnym odcinku. Myślę, że więcej pogadamy sobie o naszych bardzo, bardzo wywrotowych czasach narzeczeństwa. Pozdrawiam, Ania Dzieciątko.